Tak, wszystko gotowe? Słychać mnie dobrze?
Do ciebie mówię. Dobrze.
Słychać mnie dobrze? Raz, dwa, trzy. Witam Was bardzo serdecznie w 40. odcinku Piątków po deployu. Po przerwie pandemicznej wracamy do tworzenia odcinków z gośćmi. Dzisiaj naszym gościem jest Michał. Michał, jakbyś powiedział kilka słów o sobie.
Dzień dobry. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować za to zaproszenie. Jestem pod wielkim wrażeniem i oglądam każdy wasz odcinek i jest mi niezmiernie miło z tego powodu, że zostałem tu dzisiaj zaproszony. Jestem Senior Business Developerem, czyli tak po polsku jestem handlowcem, osobą domykającą procesy sprzedażowe, sprzedające projekty IT w Merixstudio. Pracuję tu od 5 lat. Zaczynałem jako taki business researcher, czyli tworzyłem listy prospectingowe potencjalnych klientów, potem zaczynałem do nich pisać. Większość z nich nie odpisywała, czasem któryś odpisał i tak mniej więcej po roku takiej pracy no już uzyskiwałem kilka pozytywnych odpowiedzi i jeden taki proces sprzedażowy pozwolono mi samodzielnie poprowadzić. Była to pierwsza w historii firmy aplikacja mobilna, no i tak się zaczęło, a potem to już historia.
Wspomniałeś, że określasz siebie jako handlowca.
Tak.
Wolisz określenie handlowiec czy sprzedawca?
Wydaje mi się, że kontekstowo to zawsze brzmi tak, że sprzedawca to jest taka osoba bardziej stojąca gdzieś przy kasie, a handlowiec to jest jakby sprzedawca w języku polskim to jest bardziej utożsamiany z osobą, która sprzedaje produkty, które już gdzieś tam mają jakieś predefiniowane ceny, a handlowiec to jest osoba uczestnicząca w procesach negocjacyjnych, a moja praca to w 90% polega na negocjacjach, przy czym to nie tylko są negocjacje z klientami, ale też są to negocjacje z członkami naszych zespołów, bo trzeba kogoś przekonać do tego, żeby zaczął projekt 2 tygodnie lub 4 tygodnie szybciej, albo trzeba przekonać kogoś, żeby pożyczył swojego QA na 4 tygodnie, bo w innym projekcie robi się pożar i no, tego typu sytuacji jest bardzo dużo.
Okej, fajnie, świetnie to określiłeś z tym rozróżnieniem. A powiedz mi, zanim przejdziemy tak, w ogóle może powiem, jaki dzisiejszy temat. Dzisiaj będziemy rozmawiać o sprzedaży w Software House.
Tak.
A temat brzmi, i to jest tutaj twoja kreatywność zadziałała, fura, chmura, fix, faktura.
Tak jest.
<laughs> W alternatywnej wersji jeszcze było deadline, chmura, fix, faktura.
Tak.
Zanim przejdziemy do tego właściwego tematu, chciałem cię spytać jeszcze, czy masz może jakąś swoją ulubioną branżę, bo tutaj wspomniałeś, że pierwszym twoim projektem był projekt mobilny. Wiem, że jeszcze na początku, kiedy zaczynałeś też pracę, zajmowałeś się trochę grami HTML5, co też było dla ciebie pewną nowością. A czy teraz po pewnym czasie pracy masz jakieś ulubione branże, z którymi lubisz współpracować?
Tak. Lubię pracować z fintechami. Lubię jak gdyby przedsięwzięcia gdzieś tam w jakiś sposób związane z shared economy, czyli powiedzmy z podmiotami gospodarczymi, które próbują gdzieś w jakiś sposób przeciwstawić się powiedzmy dużym graczom na rynku. Więc tutaj na pewno takie małe startupowe fintechy to w pierwszej kolejności. Lubię pracować z edtechami, ponieważ Wydaje mi się, że jak gdyby edukacja ta tradycyjna również w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce, powiedzmy, ona czasami troszeczkę nie domaga, natomiast no jak gdyby społeczeństwo się digitalizuje i tutaj jest na pewno bardzo duże pole do popisu. Ja najbardziej lubię pracować z klientami, którzy wiedzą, co chcą zrobić i mają bardzo dobry, powiedzmy, taki overview rynku, na którym pracują, bo nie ukrywam, że bardzo częstą sytuacją w naszej pracy jest praca z klientami, którzy wbrew pozorom jakimś cudem weszli w posiadanie dużych lub bardzo dużych budżetów i totalnie nie wiedzą, co z nimi zrobić. I to jest bardzo częsta sytuacja. Bycie, przepraszam, że to powiem, ale to powiem, nieogarem technicznym w kolaboracji z software house'em jest zupełnie okej, ale bycie nieogarem w swoim branży, rynku, segmencie to jest bardzo duże utrudnienie. Nie? No bo jeśli na przykład budujemy fintech na rynek brytyjski i ktoś nie wie, jak spełnić tam warunki, teraz sobie na szybko nie przypomnę, ale tej brytyjskiej instytucji do udzielania licencji, na przykład instytucjom finansowym i tak dalej, i tak dalej, no to to jest problem. Też problemem jest, jeśli na przykład budujesz jakiś e-commerce dedykowany jakiejś konkretnej grupie demograficznej, na przykład na Niemcy, na Francję i tak dalej, i tak dalej. I ci ludzie nie wiedzą zupełnie, co jest dla tych ludzi, dla tych potencjalnej grupy odbiorców atrakcyjne. Nie? Z drugiej strony zdarzają się perełki, zdarzają się klienci, którzy przychodzą nawet z bardzo małymi budżetami, ale bardzo dokładnie wiedzą, co chcą zrobić. I muszę przyznać, że taka praca jest najprzyjemniejsza. Nie? Nie chodzi o to, żeby mieć wielki budżet, ale o to, że klient przychodzi i naprawdę wie, co chce zrobić. I to jest super.
To wspomniałeś też przy okazji o zarządzaniu trochę oczekiwaniami klienta i też jakby spotkaniem się, znalezieniem pewnie jakiegoś kompromisu też. A powiedz mi, o ile domyślam się, że część twojej pracy to jest również edukacja klienta w zakresie właśnie tym technologicznym, rozwiązań różnych programistycznych, ale co zrobić z klientem, który przychodzi i jakby właśnie nie zna tej swojej branży? No bo my mu doradzimy co do technologii, no ale jednak rozeznanie w branży to już jest zupełnie inna bajka.
Jasne. Takim najbardziej poprawnym sposobem postępowania jest zadawanie dużej ilości pytań. I zadając dużą ilość pytań, delikatnie sugerujesz, że no po prostu ten zasób wiedzy na daną chwilę jest ograniczony. Przy czym zdarzają się takie pozytywne plot twisty, to znaczy ktoś przychodzi do nas, hey, I would like to build an app, coś tam, coś tam, coś tam, taką, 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 nie? Ja mówimy, no dobra, a powiedz mi, jaka jest grupa demograficzna, która miałaby to robić, jaki jest, powiedzmy, ich roczny przychód, nie? I wraca po 4 tygodniach taki klient i ma to sprawdzone, nie? Nie odrobił tej pracy domowej, ale gdzieś tam we tle zaczął ją odrabiać i zdarzają się sytuacje, gdzie ta konwersacja, taka nazwijmy to przedsprzedażowa, ona jest bardzo taka, powiedziałbym, owocna i to jest fajne, nie? Przy czym zdarzają się klienci, którzy wychodzą z założenia, że hej, jesteście firmą programistyczną, powinniście to wiedzieć, ale no to nie zawsze tak działa, nie? My w Merix Studio mamy taką, powiedzmy, filozofię pracy, że Wychodzimy z założenia, że klient, który do nas przychodzi, jest ekspertem w swojej dziedzinie i my go traktujemy jako taki source of truth. Jak on nam powie, że powiedzmy musi być taka dostępność HIPAA, bo na produkt healthcare'owy, bo to jest produkt idący na Stany Zjednoczone i dostępność musi być taka i taka, to my mu po prostu wierzymy na słowo. Nie? Jeśli powiedzmy musi być jakiś poziom zabezpieczeń ze względu na płatności kartami kredytowymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to dla nas source of truth jest też klient, z tego prostego względu, że my po pierwsze pracujemy z różnymi branżami, a po drugie no, pracujemy z różnymi rynkami i krajami, a wiadomo, że w różnych państwach na przykład wymogi formalne, aby stworzyć jakiś produkt lub usługę, są zupełnie różne. No i my musimy gdzieś tam temu zaspokoić, nie? A no bywa z tym różnie.
A czy powiedz mi, czy często zdarza się, że klient przychodzi z jedną technologią, a wychodzi w pewnym sensie z drugą, albo że klient przychodzi z jakimiś już być może oczekiwaniami, może nawet zrobił jakiś research co do technologii, albo przychodzi i mówi, o ja chcę zrobić projekt w tym i to jest kompletnie jakby niestety niedopasowane i jakby jak przebiega ten trochę proces takiego edukacji i wybrania właściwej technologii dla niego?
W pierwszej kolejności trzeba ustalić, co stoi, że tak powiem, za tą przyczyną, za tą decyzją, którą on podjął. Bardzo często jest tak, że na przykład mamy powiedzmy dwójkę founderów biznesowych tworzących jakiś startup w Paryżu albo w Londynie i oni zatrudniają CTO, który trochę pracuje jako taki freelancer, independent contractor i to jest taka osoba zatrudniona powiedzmy na 1/4, połowę do całego etatu i jak gdyby ci founderzy, ponieważ znaleźli tego człowieka na swoim tam rynku, na swoim domestic market, to oni ufają tej osobie. I jeśli ta osoba im powie, że to ma być Vue.js i PHP, to oni potem szukają software house'u, który będzie to robił Vue.js i PHP i koniec, kropka, nie? I my staramy się powiedzmy gdzieś rekomendować, znaczy ja nie od razu, nie znaczy, że Vue i PHP zawsze musi być złem, chociaż PHP to wiem, różne opinie są tego, ale ja nie jestem programistą, więc tam nie muszę brać udziału w tych kłótniach, <laughs> hehe. Ale na pewno staramy się wskazać gdzieś tam powiedzmy jakieś nasze rekomendacje w tym zakresie. Przy czym jeśli no rzeczywiście oni mają CTO, który jest członkiem ich zespołu i który na przykład jest mocnym takim człowiekiem siedzącym w jakichś technologiach, no to na pewno wybicie tego będzie trudne. Trudno też zmienić technologię w sytuacji, jeśli jest legacy code, czyli klient przychodzi do nas z czymś, co już zaczęło być stawiane przez inny zespół albo przez innego, powiedzmy, dewelopera, designera i tak dalej, i tak dalej. No i wybicie tego pomysłu z głowy, który czasami jest bardzo zły, jest bardzo problematyczne. No a czasami się to udaje i bardzo ważny jest wtedy taki dla salesa bardzo ważny jest tak zwany dowód społeczny. Czyli na przykład jeśli chcemy powiedzmy przekonwertować klienta powiedzmy z PHP na Pythona, to dobrze jest pokazać ileś przykładów realizacji, które zostały zrealizowane w tej technologii. I to też dobrym dowodem społecznym jest to, żeby to nie były tylko projekty zrealizowane przez nas, Bo my, wiadomo, będziemy konwertować klientów na technologie, które nam są wygodne i których czujemy się komfortowo. Natomiast ważne też jest, żeby udowodnić, że na przykład jakiś liderujący fintech albo liderujący e-commerce na rynku z tych technologii w danej chwili korzysta.
Właśnie to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś z tym CTO, bo ja też się spotkałem z takimi podejściami, że na przykład klient chce zrealizować projekt w Node.jsie, zupełnie nie patrząc na to, czy on rzeczywiście rozwiązuje jego konkretny problem biznesowy, ale wie, że w swoim mieście jest silne community Node.jsa i będzie mu łatwiej zbudować ewentualnie przyszłościowo team. Tylko wracając do tego, co powiedziałeś na początku, to jest zarządzanie oczekiwaniami. Z jednej strony masz oczekiwania klienta, być może oczekiwania trochę właśnie przez tego CTO, a z drugiej strony masz też oczekiwania programistów, którzy też chcieliby pracować w najnowszych technologiach zgodnych z ich preferencjami. Więc domyślam się, że czasem ciężko bardzo połączyć, tak jak wspomniałeś. Trochę się cieszę, że nie jesteś w tej dyskusji, czy PHP jest obecnie na czasie, czy nie, tak?
No, pogodzenie tych rzeczy. Generalnie powiem szczerze, i to będzie taka brutalna szczerość, aby móc naprawdę dobierać projekty pod preferencje programistów, trzeba umieścić firmę w położeniu, w którym ona trochę może zacząć wybrzydzać. Znaczy trzeba tak rozkręcić tutaj powiedzmy ten cały arsenał marketingowo-sprzedażowy, trzeba tak poustawiać te procesy i trzeba zrealizować ileś powiedzmy też projektów w danych technologiach i dla danych branż, że powiedzmy ten lejek sprzedaży jest na tyle szeroki, że kolejni przychodzący klienci, powiedzmy, my mamy pewien zespół, tak, który moglibyśmy gdzieś tam potencjalnie zaangażować w projekt i wybieramy między 4 a 6 projektami. Czasami zdarzają się sytuacje zupełnie od nas niezależne, takie gdzie na przykład przychodzi do nas klient z zapytaniem i od strony takiej technologicznej, projektowej, scope'owej ten projekt wydaje nam się atrakcyjny, ale go nie wygrywamy, bo na przykład nasza bezpośrednia konkurencja na ostatniej prostej tam schodzi ze stawek, nie? Po prostu, żeby już go wygrać, tak powiedziałbym, strzałem rozpaczy. Zdarzają się sytuacje takie, że my na przykład ze względu na nasze obłożenie możemy wystartować z danym projektem na przykład na 4, powiedzmy za 4 lub 8 tygodni, nie? A klient ma timeline'y, bo na przykład w takim światku startupowym bardzo często takim czynnikiem powodującym tę całą dyskusję są inwestorzy, którzy powiedzmy wyłożyli jakąś tam kwotę, nie wiem, 100, 200, 500 tysięcy euro i jakaś tego część przeznaczona zostaje na development i oni oczekują efektów, nie? Przy czym development, dobre zaprojektowanie usługi to jest prawdopodobnie najbardziej złożona część tego startupu i no, a niestety powiedzmy inwestorowi, który jest finansistą, bardzo trudno to czasami wytłumaczyć, nie?
Wiesz co, to odniosę się do tego, co powiedziałeś, odnośnie tego lejka sprzedażowego i tego, że musimy się postawić w sytuacji, w której my te projekty rzeczywiście możemy wybierać. I nie ma co ukrywać, programiści czasem lubią wybrzydzać, jeżeli chodzi o stack technologiczny.
Tak. Wszyscy lubią wybrzydzać. Ja też lubię wybrzydzać.
Wszyscy lubią wybrzydzać, szczególnie, że są trochę w takiej pozycji, że mogą czasami. I tylko dla mnie to jest zawsze też perspektywa, właśnie o to, o czym ty mówisz, że z jednej strony my chcemy pracować w technologiach w których jakby są zgodne z naszymi preferencjami. Z drugiej strony ja uważam, że trochę gdyby nie sprzedaż, bo programiści lubią sobie ponarzekać na sprzedaż, na projekt, że nie taki, że nie to. Natomiast z drugiej strony uważam, że gdyby nie właśnie sprzedaż, gdyby nie to, że mamy tyle tych projektów, to my w ogóle byśmy w tej pozycji nie mogli być, bo tak naprawdę gdyby tych projektów nie było i gdybyśmy musieli brać każdy projekt, który wejdzie, no to byśmy robili w każdej technologii, jaki wpadnie po prostu, żeby się utrzymać. Więc moim zdaniem z jednej strony programiści mogą sobie narzekać, ale z drugiej strony trochę trzeba być wdzięcznym, bo gdyby nie to, byśmy w ogóle nie byli w tej sytuacji, w której jesteśmy, prawda?
Tak, tylko że to jest powiedzmy wszystko ciąg przyczynowo-skutkowy, układ takich naczyń połączonych, tak? Musi być postawiony marketing, czyli osoby tutaj, wiesz, dbające o to, żeby firma miała odpowiednią ekspozycję, żeby powiedzmy te materiały wideo i tak dalej, dowody społeczne na to, że udało się na przykład coś zrobić z użyciem machine learningu, albo że udało się coś zrobić, powiedzmy jakiś bezpieczny fintech powstał, nie? Z jednej strony musi być ten marketing, z drugiej strony musi być ileś już wcześniej zrealizowanych projektów mniejszych po to, żeby po prostu wziąć na przyszłość coś większego, nie? No i sprzedaż powiedzmy jako taki, jakby to nazwać, łącznik, taki spinający te wszystkie elementy, czyli osoba, która prowadząca negocjacje z klientem, ale też z zespołem wewnątrz. Mam jednego bardzo fajnego klienta z Estonii, znaczy on nigdy nie realizowaliśmy u niego niczego dużego, natomiast on przychodził od czasu do czasu z takimi mniejszymi, ale ciekawymi rzeczami. I on mi powiedział bardzo fajną rzecz, bo sam w przeszłości prowadził software house w Tallinie i powiedział mi, że sales w software house'ie to jest osoba, która jest przedstawicielem klienta wewnątrz firmy i jest przedstawicielem firmy względem klienta, nie? I rzeczywiście tak jest, że czasami jesteś rzecznikiem tego klienta, który jest osobą z zewnątrz, której reszta firmy nie zna, który właśnie mówi, słuchajcie, bo my musimy, nie wiem, tak zorganizować ten zespół, żeby już za 3 tygodnie te warsztaty zrobić, nie? Bo no ja wiem, że jest sezon urlopowy i tak dalej, i tak dalej, no bo tu się spina ileś kolejnych terminów tego i musisz popchnąć to w tą stronę, a z drugiej strony klientowi musisz popchnąć, słuchaj gościu, nie jesteśmy w stanie z tego zacząć jutro, tak, bo mamy ileś obłożenia projektowego, ale postaramy się, aby na przykład w jakimś dalszym etapie tej pracy, nie wiem, jakoś ją przyspieszyć, na przykład poprzez większy zespół i tak dalej, żeby po prostu ci to w jakiś sposób wynagrodzić, nie? No i to jest takie balansowanie trochę, nie? Takie jak taka małpka na rowerku, nie? Że tam podrzucająca piłeczkami.
Z jednej strony, tak jak powiedziałeś, że reprezentujesz klienta i reprezentujesz naszą firmę, a jak to ma się w kontekście budżetu, bo to jest zawsze trudny temat, tak? I ty zawsze mówisz, że o, do klienta to ty mi powiedz swój budżet, a klient mówi, a to wy powiedzcie mi stawki albo koszt projektu, nie? I zawsze jakby i jak ma się jakby ta relacja właśnie z klientem do budżetu?
Problem największy polega na tym, że jak klient przychodzi z zapytaniem, gdzie wiedza o projekcie jest bardzo szczątkowa, bo dobra, nawet wiemy, w jakich technologiach ma być to zrobione, jaka branża, jakie platformy i ogólnie jakaś tam lista feature'ów, no to wiadomo, że w projektach IT diabeł zawsze tkwi w szczegółach i sales, odmawiając udzielenia szybkiej informacji na temat oczekiwanego budżetu, jest tym zupełnie szczery. Ja po 5 latach pracy Uwielbiam wręcz stosować kawę na ławę w rozmowach z klientami. Pytam się klienta o budżet, on nie udziela mi informacji, a ja mu wtedy na przykład powołuję się na nasze dane historyczne, że słuchaj, wystawienie czteroosobowego samozarządzającego się zespołu kosztuje tyle i tyle i tyle. Fluktuacje QA mogą być takie, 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 więc twoja miesięczna faktura może wynieść tyle, tyle i tyle. Ale to, czy ten zespół będzie pracował 3 czy 6 miesięcy, ja nie mam zielonego pojęcia, bo ja nie wiem, co tam jest do zrobienia. Nie? Dlatego między innymi właśnie próbujemy, powiedzmy, sprzedawać warsztaty albo usługi takie z zakresu prototypowania, bo to jest naprawdę niewielki procent tego całego przedsięwzięcia. Nie? I ja będąc takim klientem z budżetem powiedzmy już sześciocyfrowym albo pod 6 cyfr, ja bym nawet zrobił sobie warsztaty z trzema software house'ami. Teraz ja z moim doświadczeniem jako sales, ja bym sobie poszedł na warsztaty do trzech software house'ów i sprawdził sobie w ten sposób ich podejście. Bo to jest naprawdę często to jest gdzieś 1-2% wartości całego projektu, a masz tak dobry overview, jak dany software house pracuje i tak dalej, i tak dalej, że po prostu łatwiej ci to, że tak powiem, podejmować jakieś decyzje. Decyzje biznesowe odnośnie realizacji projektów i tak dalej, i tak dalej powinny opierać się o jakieś dane. A gromadzisz te dane właśnie poprzez na przykład prowadząc warsztaty, poprzez robiąc research rynku, poprzez przeprowadzenie swojej takiej pracy domowej, tak? I jest pewna tendencja, że niektórzy klienci chcieliby, żebyśmy to zrobili za nich, ale no, są też klienci świadomi, którzy muszą przynieść swój know-how i my wtedy dajemy swój know-how i wtedy wychodzą bardzo fajne lub bardzo fajne projekty.
Tak, jesteśmy przy temacie budżetu, to muszę Ci zadać to pytanie.
Proszę bardzo.
Jak tworzymy wycenę do klienta, oczywiście chcemy w długim terminie również zaadresować dług technologiczny, zazwyczaj przez różnego rodzaju testy, na przykład jednostkowe. Zawsze pierwsza wycena, która idzie do klienta, jest negocjowana, tak?
Tak.
I są o tym dyskusje. I pierwszą rzeczą, która zazwyczaj odlatuje, testy jednostkowe na przykład. I ty, jak sobie rozmawialiśmy wcześniej, użyłeś takiego fajnego porównania, jak klient w ogóle patrzy na tego rodzaju dodatkowe koszty, które znajdują się w wycenie.
Tak. Tak, że to jest, patrzą na to jak na podatek VAT, bo w Merixie jest tak, że jest arkusz wyceny, gdzie powiedzmy w jednej, dwóch, trzech tabelkach deweloperzy liczą oczekiwaną liczbę godzin per feature. Powiedzmy tych rzędów może być 100, finalna wartość powiedzmy 800 roboczo godzin, no ale my wtedy do tego zaczynamy doliczać czas spędzony na konsultacje, czas spędzony na testy i czas spędzony na też te wspomniane unit testy, nie? I to wynika z naszych danych historycznych, bo jak już zrobiłeś 20 projektów w danym konkretnym setupie, no to jesteś już w stanie mniej więcej przewidzieć, ile ci zajmą te wszystkie czynności, które na pozór wydają się peryferyjne. Jak klient coś takiego dostaje, to wychodzi z założenia, a te unit testy to jest taka ich dosprzedaż, nie?
Prawda jest taka, że i to korzystając z tej okazji, że tutaj w jakichś otwartych mediach występuję, <laughs> większość software house'ów chce się odciążyć od pracy, a nie dorzucić pracą, tak? To nie jest dla mnie celem samym w sobie i sukcesem sprzedażowym, żeby sprzedać kolejne 200 godzin unit testów, tak? Po prostu my chcemy dowozić dobre produkty, a wykonywanie unit testów tego niezbędnie wymaga. Może naszym błędem jest to, że my zamiast zakomunikować, że feature z tymi unit testami będzie trwał 10 godzin, powiedzmy jego postawienie po froncie, to my po prostu robimy 7 i doliczamy tam 20, 25, 40% unit testów. Może powinniśmy to zatajać. Nasze nieszczęście polega na tym, że jesteśmy niestety zbyt uczciwi i zbyt szczerze pewne rzeczy przyznajemy i to jest nasz błąd chyba.
Wycena, o której mówisz, i tak w pewnym sensie jest orientacyjna i to, co mówiłeś też wcześniej, jak się rozliczamy z klientami, to opiera się na time and material.
Tak.
A powiedz mi, bo w tytule mieliśmy fix. Czy są sytuacje, w której godzimy się na fix price albo fix price może być lepszy?
Powiem tak, w przeszłości, tak jak się pracowało w Merixie, to tak było. Trochę tak było.
A to w waterfallu głównie.
No w Waterfallu, ale nie, czasami nawet było tak, że powiedzmy jakieś takie projekty jednostkowe, jakiś taki na przykład e-commerce z trzema, czterema podstronami, albo jakieś takie relatywnie proste MVP i tak dalej, i tak dalej. I to rzeczywiście jakiś tam miało sens. Tylko że te projekty, one jak gdyby w dniu jeden, ta lista deliverables, ta lista zakupów, którą powiedzmy zespół miał zrealizować, ona była taka już zamknięta, nie? A problem polega na tym, że tutaj na przykład 20 minut temu rozmawiałem z jednym z naszych PM-ów, że klient po raz szósty zmienia tam coś w designach projektu, który wystartował 5 tygodni temu, nie? I w ogóle bez świadomości zespołu coś tam, coś tam, coś tam, nie? Więc sorry, no po prostu jesteś zmuszony pracować w ten sposób, nie? Jest też coś takiego, dlaczego zaawansowane projekty IT wymagają pracy time and material, dlatego że coraz więcej jest jakichś powiedzmy API, integracji, jakichś powiedzmy rzeczy zewnętrznych, third party services i tak dalej, i tak dalej, które na poziomie wyceny są średnio przewidywalne. Jak gdyby musisz zacząć development danej usługi, aby po prostu de facto mieć orientację odnośnie tego, ile jej integracja zajmie. Nie? Ja bardzo często z klientami używam takiego porównania, że to jest trochę jak taki, jakby ktoś sobie kupił taki cottage w Anglii, taką chałupę taką fajną na wiosce, taki Skyfall i tam wchodzisz i masz tą chałupę wyremontować jako brygada budowlana, ale dopóki ty tam nie wejdziesz do tej piwnicy i nie zobaczysz, ile tam stoi wody i tam jak wygląda ta hydraulika, to ty nie jesteś w stanie wycenić. Ty de facto musisz zacząć pracę nad tą chałupą, żeby wiedzieć, ile tam jest do wykonania. Nie? Więc no tak.
To tak wygląda.
Porównanie budowlane bardzo mi się podoba.
Wiem.
To powiedz mi, i zbliżając się pomału do końca, jeszcze jedno pytanko, bo mamy również chmurę w nazwie tego odcinka i powiedz mi, jak to jest? Czy właściwie każdy projekt wymaga, teraz z twojej perspektywy właśnie, z twojej perspektywy biznesowej, jak rozmawiasz z klientami, czy każdy klient już jest teraz świadomy, chce właściwie, żeby jego produkty były oparte o rozwiązania chmurowe, czy to jest nadal im trzeba to trochę w pewnym sensie uświadamiać, dosprzedawać? Jak to obecnie jest?
Muszę przyznać się, że ja na przykład w swojej takiej codziennej praktyce bardzo rzadko jak gdyby spotykam się z tym zapytaniem, nie? Po prostu jeśli idzie o to, gdzie dana usługa ma stać, no to zazwyczaj po prostu to już jest nasza rekomendacja. Być może jest tak dlatego, bo ja wiem, do czego ty pijesz, bo Mateusz próbuje też coś dosprzedawać, mianowicie usługę Software Modernization, do której serdecznie zapraszamy. Ale przez to, że ja bardzo dużo pracuję ze startupami, to ja mam dużo takich zapytań greenfieldowych, to znaczy zapytań od zera. I u nas to już jest po prostu w tych zapytaniach, które ja głównie obsługuję, no to to jest takie przyjęte jako pewnik, nie? Natomiast zdaję sobie sprawę, że przy projektach, usługach, które powstały ileś lat temu i trzeba je zmigrować i tak dalej, no to to może być jakieś tam pole do dyskusji.
Dobrze, Michał. Dziękuję Ci uprzejmie za udział w tym odcinku.
Dziękuję.
Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka.
Również.
Pamiętajcie, że możecie nas znaleźć na wszystkich platformach podcastowych. Dzięki i do zobaczenia.